Jedziemy na babski weekend. Sprawdzę hotele, a ja majtki, bo aż się posikałam.
Z niektórymi warto jechać na urlop.
Hotel? Nie widziałeś lśnienia?
Z innymi nie.
Na anatomii mieliśmy niezłe zwłoki, ale żadne tak nie dygały. Tylko uważajcie. A co nam niby grozi? Polewaj. Zasłoń okno. Dobra.
Urlopuj z teorią wielkiego podrywu. Od poniedziałku do piątku o dwudziestej w Comedy Central.
Auto musi być wielkie, jak mamucia skocznia.
Dla mnie musi mieć moc!
Jeden ślad.
Dwa ślady.
Bo wszyscy kierowcy mogą być na ty.
Jak ja i ty.
Myślę sobie, że ta zima kiedyś musi minąć. Coś mówi mi, że jeszcze wszystko będzie.
Żywiec. Chce się ży.
Browar. Wybierz wariant idealny dla siebie. Kozel. Czesi nas dobre piwo.
A ten gdzie?
No gdzieś tam jest.
On nawet taki jest tego.
No, jaki?
No, taki wiesz, ten.
Czy ja wiem? Trochę inny bardziej.
Co bardziej?
Bardziej, bardziej tego ten. Chcesz ten czy tego?
Wolę radlerka.
Hmm, to też radlerek, tylko inny.
To wolę też.
Cóż za widok, sercu miły. No to sobie po radlerze.
Ten.
Ten czy ten, byle Łomża Radler.
Kiedy wlatuje tropikalny klimat, rozwiń skrzydła imprezy. Pokaż pazur. Nowy Captain Jack Watermelon Margarita. Tylko w Żabce.
Tato, spadłem z jednorożca.
Na szczęście jest Help for Skin, który przyspiesza gojenie, pomaga zapobiec infekcji, zmniejsza ból i ryzyko blizny. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Łap lato z nowymi smakami. Łap chwilę. Lech.
Wjeżdża nowy garaż osiem procent. Garaż. Wszystkie poziomy imprezy.
Wyrazisty i mocny lager, pils z nutą goryczki, orzeźwiające pszeniczne, lekki i cytrynowy radler, piwo fajne, ceny klajne. W Kauflandzie piwo Stephansbräu, złoty czterdzieści cztery za puszkę przy zakupie sześciu z Kaufland Card. Niemiecka tradycja warzenia. Teraz w Kauflandzie.
Sprawdzę, dlaczego Żatecki Zero jest tak doskonałym piwem.
Jest w nim najlepszy na świecie żatecki chmiel. Jego aromat. Znakomity. Mm. Żatecki otwiera się na innych.
A w smaku jaki?
Najlepszy. Żatecki Zero. Najlepszy w smaku.
Teraz w Media Expert parownica do ubrań Tefal Aerosteam. Łatwe prasowanie dzięki dużej mocy pary i sile przyciągania. Z kodem rabatowym za jedyne czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dodatkowo prezent.
Nie trzeba mówić o Galbani Mascarpone, po prostu spróbuj. Poczuj rozpieszczającą i kremową teksturę, która zapewni Ci aksamitne doznania. Mm, Galbani, marka numer jeden we Włoszech.
Znakomita obrona! Ale uwaga operatora kamery przyciąga co innego. Świetne zagranie. Nie! Świetna skóra! Nivea Men jeden. Wrażliwa skóra zero.
Nowość Nivea Men Sensitive, krem nawilżający S P F trzydzieści. Kup i przetestuj Nivea Men krem lub serum i poczuj sto procent satysfakcji. sto procent satysfakcji albo zwrot pieniędzy.
Jak więcej niż oszczędzanie, to smart wyzwania. Dołączaj do wyzwań. Rób zakupy i zgarniaj smart monety. Wypróbuj Allegro Smart za darmo i oszczędzaj jeszcze więcej. Jak tak, to Allegro.
A ja znów jak wół po godzinach.
No to złap lepszą pracę zarobi.
O, ta wygląda na wypas.
No i teraz jest byczo.
Pracuj kropka p l. Sprawdź, czy nie szukasz.
Byku.
Mamy seryjnego.
W końcu.
Wydaje się, że coś o mnie wiesz.
Każdy ma swoje grzeszki. Jedni takie mega. Inni takie tyci. Każdy ma swoje grzeszki. Grześki. A jakie są twoje?
Każdy centymetr mojej skóry zasługuje na czułość, dlatego kiedy się golę, używam maszynki Venus Comfort Glide Miami z pięcioma trwałymi ostrzami, która dzięki technologii Skin Cushion pomaga chronić moją skórę przed podrażnieniami. Teraz Gillette Venus z wygodnym uchwytem pod prysznic. Moja skóra tak jak lubię. Venus.
Karta tenisowa Visa Banku B N P Paribas to dobra decyzja. Zniżki na korty i sprzęt sportowy u partnerów akcji, transmisje meczów tenisa w promocji.
Płać kartą tenisową z forehandu i z backhandu.
Bank B N P Paribas Visa.
Strzała, panowie!
Strzała sąsiad!
Widzę, że dobrze trafiłem.
Bez pudła.
Warka. Zrzuć zbroję.